Witam, kochani widzowie, w niedzielę. Dzisiaj seria Luźne Rozmowy. Tematem będzie wchodzące nowe przepisy w ruchu drogowym. siedemnastego września wchodzą w życie ważne dla wszystkich użytkowników dróg zmiany w przepisach. To kolejny etap nowelizacji przepisów przyjętych w zeszłym roku, w tym ustawy Prawo o ruchu drogowym. W efekcie kierowcy, którzy już nie pierwszy raz przekroczyli poważnie dozwoloną prędkość, mogą otrzymać mandaty sięgające nawet pięć tysięcy złotych. Od siedemnastego września przede wszystkim zacznie obowiązywać zmiana sposobu kasowania zgromadzonych przez kierowców punktów. Obowiązywać one będą przez dwa lata na koncie popełniających wykroczenia, a nie jak dotychczas przez rok. Zniesione zostają również szkolenia, po odbyciu których liczba punktów otrzymywanych przez kierowców uległa zmniejszeniu. Zastosowanie w przypadku najbardziej poważnych wykroczeń skutkujących poważnym zagrożeniem bezpieczeństwa ruchu drogowego będzie mieć tak zwana recydywa. Sytuacja ta dotyczy złamania przepisów z tej samej grupy w ciągu dwóch lat od ostatniego wykroczenia. Jeżeli tak się stanie, mandat drogowy będzie dwukrotnie wyższy niż dotychczas. I tak w szybkim skrócie nowy taryfikator mandatów za przekroczenie prędkości prezentuje się tak. trzydzieści jeden czterdzieści kilometrów na godzinę pierwszy raz osiemset złotych, recydywa tysiąc sześćset złotych. Od czterdziestu jeden do pięćdziesięciu pierwszy raz tysiąc złotych, recydywa dwa tysiące złotych. pięćdziesiąt jeden do sześćdziesięciu pierwszy raz tysiąc pięćset złotych, recydywa trzy tysiące złotych. Od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pierwszy raz dwa tysiące złotych, recydywa cztery tysiące złotych. siedemdziesiąt jeden i więcej pierwszy raz dwa i pół tysiąca złotych, recydywa pięć tysięcy złotych. Nie wiem jak wy, ale ja sądzę, że szykuje się prawdziwy pogrom na drogach. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Z góry pozdrawiam, SZOT Joker.